Au. Wczoraj była środa, a dziś jest czwartek. Jej! Super! Czwartek, czwartek. Dlatego, że ja uwielbiam czwartki, bo mam do 11:30. O nie! O nie! Mam na 8:00. Idę się ubrać.
To jego wujek to myśli, że mu wszystko wolno.
Ubraniu się. Okej, jestem ubrana. Teraz idę się wypsikać. Po wypsikaniu. Okej, jestem wypsikana. A teraz szybko do szkoły. Po lekcjach. No nie, nienawidzę czwartku. Bo nie wiedziałam, że mam sprawdzian z przyrody, no i dzisiaj go pisaliśmy i nie wiadomo, czy dostałam. Jutro się dopiero dowiem, co dostałam. Ale jak czwórę, to nie wiem, co ze zrobię. Nie mogę czwórę, muszę piątkę albo szóstkę. Proszę. Cześć, to ja. O, cześć, Klara. Co tak wcześnie? Bo ja przyszłam ubrać się. A czemu? Bo zostawiliśmy wczoraj ubrania, no tak. Po ubraniu. Okej, jesteśmy ubrane. A gdzie Kamil? Zasmucię cię to co? Kamila dzisiaj nie będzie. Jak to? Bo jedzie na turniej piłkarski. O, to dobrze. Może zwyciężę i dostaję pierwsze miejsce, no. Żeby była taka nadzieja. Szczera racja. Siedzimy na tablecie? Jasne. Wyjmę tablet. Auć! Czy ty wyjęłaś? Au. Znowu to spadło. Czy ty wyjęłaś komórkę? A czemu nie tablet? Bo nie wiem, gdzie go położyłam w szafce. Nie wiem, gdzie go ukryłam. Aha. No dobra. To idziemy mu kibicować. Dobra. Zadzwonię do niego. Dren, dren, dren. Halo? No cześć. To ja Szante. O, cześć, Szante. Jak Kamil? Zaraz będę zbierał się na turniej. Okej, to słuchaj, ja przyniosę twój gwizdek i będę z Klarą ci kibicować, bo przyszła właśnie do mnie. Okej, to przyjdź. Okej. Pa, pa. Okej. Dobra. Powiedział, żeby przynieść mu gwizdek, okej. Ciąg dalszy nastąpi.